W szkole podstawowej i gimnazjum. Muszę powiedzieć, że była to debata w mojej ocenie wyjątkowo udana, chociażby z tego powodu, że frekwencja była wyjątkowo liczna, to znaczy bardzo dużo nauczycieli, zarówno z gminy, jak i z miasta, bardzo dużo rodziców, byli radni, też z miasta i z gminy, byli sołtysi, byli członkowie stowarzyszeń i wszyscy, którym bliska jest oświata, zarówno w mieście, jak i w gminie. I drugi element, który warto podkreślić w tej debacie, to jest dosyć duża liczba pytań skierowanych głównie do pana prezydenta. Pytań, które opierały się na wątpliwościach, czy aby po połączeniu ta propozycja miasta w zakresie oświaty jest dla gminnej oświaty korzystna. Myślę, że tak jak powiedziałem wczoraj, nie, nie wyczerpała ta debata podstawowych, podstawowych zagadnień, które są związane z oświatą miasta i gminy. My zaprezentowaliśmy pewne podobieństwa i różnice. W swojej prezentacji podkreślaliśmy to, co nas łączy, co nas dzieli. I myślę, że należy z tej debaty wyciągnąć następujące wnioski. Dużo jest wątpliwości, powiedziałbym nawet bardzo dużo, głównie wynikających z tego, że odnoszenie się do prezentacji, którą pani Wioletta Haleźlak przedstawiła, a także kontraktu w zakresie oświaty, opiera się głównie na takim oto stwierdzeniu, że w zasadzie wszystko będzie dobrze, nie powinniście się o nic martwić, uwierzcie nam, te obietnice wszystkie zostaną, zostaną spełnione. Trzeba mieć na uwadze fakt, że to, co w kontrakcie zielonogórskim jest zawarte, a dotyczy oświaty, to są w zasadzie pewne zapisy ustawowe, które po połączeniu i przed połączeniem muszą być realizowane. To są też obietnice, które są składane przez organ, który nie ma kompetencji w zakresie decydowania o tych sprawach, jak na przykład sieć szkół. To są też niektóre wynikające z braku możliwości prawnych, nawet jak dodatek specjalny dla nauczycieli. W związku z tym należy wyrazić no, szczególną wątpliwość, czy kontrakt zielonogórski w zakresie oświaty jest, jest do, jest, jest do spełnienia. Nowe okoliczności tej dyskusji wywołane przez niektórych polityków w zakresie wzajemnego rozliczania się za obecność naszych uczniów w gminnych w szkołach i uczniów miast, naszych w szkołach miejskich. I w tym momencie nie było czasu wczoraj, żeby ten, to zagadnienie bliżej e, przeanalizować. W związku z tym pozwolę sobie na przygotowaną prezentację i komentarz z tym właśnie problemem <clears throat> związanym. osiemnaście przecinek siedemdziesiąt siedem setnych. Po zaokrągleniu przyjmijmy dziewiętnaście, w mieście Zielona Góra dwadzieścia pięć przecinek pięćdziesiąt sześć setnych, po zaokrągleniu dla łatwości liczenia dwadzieścia sześć. Koszt utrzymania oddziału wynikający z naszych wyliczeń i z wyliczeń, które otrzymaliśmy z Urzędu Miasta, jest następujący. Tych dziewiętnastu uczniów pomnożonych przez piętnaście tysięcy, czyli jednostkowy koszt utrzymania, daje dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy rocznie na jeden oddział. W mieście dwadzieścia trzy, dwudziestu sześciu uczniów razy dziewięć i pół tysiąca daje dwieście czterdzieści siedem tysięcy rocznie. Subwencję, którą otrzymujemy, jest to niezależne ani ode mnie, ani od pana prezydenta, to jest osiem tysięcy na ucznia, około osiem tysięcy na ucznia w gminie i pięć i dwie dziesiąte tysiąca na ucznia w mieście. Daje to, proszę zauważyć, sto pięćdziesiąt dwa tysiące subwencji w gminie i sto trzydzieści pięć tysięcy subwencji, dwieście złotych subwencji w mieście. Widoczna jest różnica w stosunku do kosztów utrzymania. I o tę różnicę, jaką Państwo widzicie, prawdopodobnie apel e, przyjęty przez Radę Miasta <clears throat> do nas się zwraca, o pokrycie tej różnicy. Natomiast jak to wygląda w rzeczywistości? W gminie Zielona Góra dziewiętnastoosobowy oddział i w mieście dwudziestosześcioosobowy oddział w nawiązaniu do poprzedniej tabelki kosztuje tyle samo. Czyli dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy w gminie i dwieście czterdzieści siedem tysięcy w mieście. Proszę zobaczyć, co się dzieje, kiedy w naszym oddziale, czy może weźmy oddział miejski, trójka dzieci, która przyszła z naszej gminy, wróci do naszej gminy i zabierze ze sobą subwencję. Koszt utrzymania oddziału w mieście pozostanie taki sam, dlatego że są to podstawowe koszty nauczyciela, utrzymania obiektu, pracowników obsługi. Pozostałe koszty związane z nieobecnością ucznia są naprawdę minimalne. W związku z tym w mieście Subwencja zmniejszy się o piętnaście tysięcy sześćset złotych. Te pieniądze wrócą do gminy w postaci dwudziestu czterech tysięcy złotych subwencji. Widoczna jest różnica. Można to zrobić odwrotnie i proszę zobaczyć, jeśli uczeń od nas, tych trzech uczniów, przechodzi do oddziału w mieście, przy tych samych kosztach utrzymania miasto dostaje piętnaście tysięcy sześćset złotych subwencji więcej. Oczywiście są to średnie i szacunkowe koszty. Gdybym otrzymał dokładne dane mówiące o tym, ilu uczniów w danym oddziale w szkole w mieście jest z naszej gminy, te wyliczenia byłyby jeszcze bardziej precyzyjne. Należy więc założyć, że obecność naszych uczniów w szkołach miejskich jest w zasadzie głównie dodatkowym źródłem dochodu przy tych samych kosztach utrzymania uczniów i oddziałów w mieście. Proszę o następny slajd, gdzie są podane dane zbiorcze. Z gminy Zielona Góra w gimnazjach zielonogórskich jest trzystu czterdziestu trzech uczniów, to daje milion siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset złotych subwencji. Z gminy Zielona Góra w zielonogórskich podstawówkach jest trzystu pięćdziesięciu dwóch uczniów, co daje milion osiemset trzydzieści tysięcy czterysta złotych subwencji. Łącznie za sześciuset dziewięćdziesięciu pięciu uczniów miasto dodatkowo otrzymuje trzy miliony sześćset czternaście tysięcy subwencji. Dodam do tego, że w szkołach miejskich jest trzystu dziewięćdziesięciu uczniów w gimnazjach i trzystu trzydziestu pięciu uczniów w podstawówkach z innych jednostek samorządu terytorialnego. Razem jest to siedemset dwudziestu pięciu uczniów, co daje trzy miliony siedemset siedemdziesiąt tysięcy subwencji. <clears throat> Myśląc kategoriami, które, o których mówiłem wcześniej, oczywiście przy założeniu, że ta ilość uczniów wpływa na podwyższenie bieżących kosztów utrzymania placówki, to z całą pewnością taki podział, jaki widzieliśmy na wykresie, sprawia, że znaczna część subwencji jest dodatkowym dochodem dla miasta, a obniża oczywiście koszty, obniża dochody i gminy Zielona Góra, i wszystkich sąsiednich gmin, z tego powodu, że uczniowie chodzą do zielonogórskich podstawówek i gimnazjów. Gdyby przyjąć inną filozofię myślenia, że ci uczniowie tworzą oddzielne oddziały, to proszę zobaczyć, że łączna kwota siedem milionów trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące subwencji to jest tysiąc czterysta dwudziestu uczniów, to jest średnio licząc pięćdziesiąt oddziałów, I gdyby ci uczniowie musieli wrócić do jednostek macierzystych, to w mieście pracę musiałoby stracić około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu nauczycieli. A ile te dzieci kupią batoników, zjedzą wafelków, ile obiadów, ilu pracowników obsługi może pracować z tego powodu? W zasadzie są to dwie średniej wielkości szkoły. Chcę też powiedzieć, że w tej sytuacji wzajemne rozliczanie, bo w naszych szkołach gminnych jest w stosunku do uczniów większy odsetek dzieci niż naszych wiejskich, wzajemne rozliczanie jest pozbawione, jak sądzę, jakiegokolwiek uzasadnienia i jakiegokolwiek sensu.
Jest Pan zadowolony, panie wójcie, z wczorajszej debaty dzisiejszej?
Tak jak powiedziałem, jestem zadowolony, ponieważ liczna obecność osób <clears throat> z różnych środowisk sprawia, że problem oświaty jest przez mieszkańców gminy w szczególności traktowany bardzo poważnie. I że ta debata się, że się udała, natomiast sam przebieg, no cóż, to jest tak obszerny materiał, tyle wątków, tyle spraw, że nie da się tego zrobić w ciągu trzech godzin, bo ponad trzy godziny trwała debata.
Ale jeżeli chodzi
<clears throat> Pokazała jednocześnie, że ten element y, społeczny w dyskusji o połączeniu jest niezwykle ważny, jeśli nawet nie najważniejszy.
A będą Państwo uczestniczyć w kolejnych proponowanych przez miasto?
Pytanie trzeba by też odnieść do wczorajszej debaty, ponieważ w zasadzie na postawiane wątpli- na stawiane wątpliwości nie pojawiły się odpowiedzi z żadnymi nowymi argumentami. Jest to już powtarzanie pewnych, no powiedziałbym nawet haseł i e, wyjaśnianie tych wątpliwości no, powoduje, że mówimy o tym samym, zaczynamy mówić o tym samym, więc poddaję wątpliwość, czy kolejne debaty w innych sprawach mają sens, jeśli mamy powtarzać już to, co słyszeliśmy i nie wnosi to nic nowego, żadnych nowych argumentów do, do dyskusji.
Czyli jeżeli miasto zaoferuje konkretne tematy, które nie były jeszcze poruszane, to wtedy Państwo wezmą udział, tak, w takiej debacie?
W zasadzie wszystkie tematy były już poruszane i myślę, że nie ma takich, o których jeszcze nie mówiliśmy. Oczywiście z mniejszym lub większym skutkiem i w mniejszym lub większym zakresie. W związku z tym powtórzę to, co powiedziałem. Sądzę, że kolejne debaty będą, będą tylko nakręcaniem emocji, a nie, a nie rzeczową, merytoryczną dyskusją. Ja jeszcze na chwileczkę chciałem wrócić do, <clears throat> do tego apelu i wzajemnych rozliczeń, dlatego że autor <clears throat> tego apelu Podpierał się gminą Nowa Sól, wiejską gminą Nowa Sól, która płaci określone środki za udział uczniów z gimnazjów w szkole, w szkołach miejskich w Nowej Soli. Rzeczywiście tak jest, ale przyczyna tego jest zupełnie inna niż wydawało się autorowi. Otóż wójt gminy wiejskiej Nowa Sól sam zabiegał o to, żeby dzieci z gimnazjum w wieku gimnazjalnym poszły do szkoły w Nowej Soli, ponieważ system dowozów, jaki musiałby zapewnić do jedynego, jedynego gimnazjum, jakie ma w Lubiszynie, znacznie przewyższał koszty, które wójt dopłaca do dziecka, do dziecka w Nowej Soli. W związku z tym przykład jest zupełnie nietrafiony, bo źródło tego wzajemnego rozliczenia jest zupełnie inne i jest na wniosek gminy, gminy wiejskiej Nowa Sól. Podsumowaliśmy może nie wyniki tej debaty, ale pewien efekt, który niewątpliwie jest. Ten efekt to jest bardzo liczny udział mieszkańców gminy, środowisk nauczycielskich związanych ze szkołą w tej debacie. No i jednocześnie postawienie kilku kolejnych ważnych wątpliwości w zakresie dyskusji w obszarze oświaty po połączeniu. Wątpliwości, które no, niestety przez władze miasta nie zostały rozwiane, ponieważ one opierają się na powtarzaniu tych samych, tych samych uzasadnień. Powinniście wierzyć, że będzie dobrze, dlaczego mielibyśmy was oszukać. A więc należy założyć, że kolejne debaty być może nie wniosą niczego nowego, ponieważ zaczynamy się już powtarzać.